W dzisiejszym odcinku pokażę Wam historię Hulka, jak on stał się zły, więc zaczynamy. A! Łaha, ha, ha. Łaha, ha, ha. Łaha, cięcie. Wow, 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 cięcie. Wow, wow. Jeszcze nagrywaj. Nagry... Nie. A, zastanawiacie się, dlaczego on stał się zły, to cofnę wam to trochę. Zobaczcie. Hm, nie mam co robić. Co mogę robić? Trrr, trrr, ktoś dzwoni. Nie tak. O, to ty, kurczaku. Tak, to ja. Spotkajmy się na końcu tego tunelu. No może już jadę. O, idę do domu, do tego auta. O nie, nie ma paliwa. Cięcie. O, dobrze, to jest to pana nowe auto. Więc trzymaj. Dzięki. Ja zmykamy. O! O, o, o. No, widzowie, chyba zauważyliście, jak to się wszystko stało, jego historię, więc pa, pa, widzimy się w następnych odcinkach. Dajcie lajka. Co się stało? No, mi się auto zepsuło. O, mam pomysł, dam ci zapasowe auto. Mam takie inne. Proszę. Ono jest za małe, no gdyby ja miał takie coś, to cięcie. Okej, to jest może trochę lepsze, ale jadę. Ej, no co ty robisz? Co to było? No to było złe. Dobrze, to ja tam jadę do mechanika. No, tam, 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 tu, tu, tu. O, tam musimy dostukać. O, skończone. Pójdę do właściciela. Jadę tam. Cięcie. O, tankuję, tankuję. Psik! O nie, napsiknęło mnie wodą. O, tankuję, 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 cięcie. O, jadę, jadę, jadę. Brrr, brrr. O nie, o nie, cięcie. O, jadę, tu wybuchło, cięcie. Ale mocny wybuch. Wstaję, wstaję, cięcie. Teraz muszę jechać do mechanika.